Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o roli Niemiec w Unii Europejskiej, ocenie praworządności w Polsce przez Komisję Europejską czy sytuacji w Grecji.
Proszę Państwa, jak powiedziałem, niemieckie przywództwo w Europie trochę się zachwiało na skutek decyzji naszej złotej pani w Berlinie, która no, sprawiała wrażenie, jakby troszeczkę odleciała w związku z imigrantami. Ale Niemcy nadal są państwem poważnym i jak tam ci, którzy tam no, nie zwariowali w Niemczech, przypomnieli sobie najwyraźniej takie porzekadło bardzo popularne w swoim czasie w Hitlerjugend: co cię nie zabije, to cię wzmocni. I postanowili, skoro już ci imigranci, ci nachodźcy już tu są, no to trzeba ich obecność wykorzystać przynajmniej do dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby Niemcom umożliwić powrót do rzeczywistości. No i te igraszki sylwestrowe moim zdaniem to były takie, żeby z Niemców spłynęła denazyfikacja, spłynęły te wszystkie multikulti i tak dalej. To jest, ten proces został zapoczątkowany. Czym on się skończy, no to jeszcze nie wiemy. Czasami jak sobie o tym pomyślę, to mi ciarki przechodzą, prawda? No i druga rzecz, skoro już tu okazało się, że mamy kryzys, nie potrafimy chronić granic, no to właśnie dzisiaj zapadła decyzja, żeby utworzyć Europejską Straż Graniczną. Żeby utworzyć Europejską Straż Graniczną, która, jestem pewien, będzie zalążkiem europejskich sił zbrojnych, niezależnych od NATO. Niezależnych od NATO. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone próbują, próbują zmontować krucjatę przeciwko Rosji. To widać gołym okiem, chociażby na podstawie, na przykładzie tych manewrów Anakonda. Taka krucjata bez udziału Niemiec jest niepodobieństwem. Po prostu trudno sobie ją wyobrazić. I Stany Zjednoczone, najwyraźniej Amerykanie zaczynają Niemców kokietować, a w Niemczech widzimy, że to nie jest tak, że są entuzjastycznie wszyscy nastawieni do tego pomysłu. Kiedy zakończyły się manewry Anakonda, niemiecki minister spraw zagranicznych Walter Steinmeier ofuknął NATO za to, że potrząsa szabelką.
Nie tylko ofuknął, ale jeszcze powiedział, że trzeba by zacząć szybko znosić sankcje wobec Rosji. Za co został ofuknięty przez część niemieckich mediów. Widać wyraźnie, że w Niemczech trwa dyskusja. No, w takiej formie. Co robić? Czy trzymać się strategicznego partnerstwa z Rosją i przeczekać prezydenta Obamę, który już tam niewiele czasu mu zostało, czy też machnąć ręką na strategiczne partnerstwo z Rosją? Ta dyskusja jest taka, właściwie żadne argumenty nie padają w tej dyskusji. Ale to my możemy sobie dośpiewać, tym bardziej, że widzimy teraz w dwudziestą piątą rocznicę zawarcia, podpisania traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy między Polską a Niemcami, w Berlinie był prezydent Duda, który nie mógł się nachwalić pojednania między narodami polskim i niemieckim. Bardzo ładnie. No, ale to najwyraźniej Niemcom nie wystarczy. Bo oni się pojednają, to swoją drogą, jakby chcieli się pojednają, jeszcze nie raz, prawda, i nie dwa. No i to nawet się przełożyło na wynik, na przebieg meczów futbolowych. Podczas meczu Polski z Niemcami Niemcy taktownie i to z pewną ostentacją nawet strzelali niecelnie. W związku z tym mecz zakończył się remisem, no bardzo taktownie remisem się zakończył, jak nie mógł inaczej, na przykład pogromem drużyny polskiej się zakończyć, kiedy prezydent Duda nie może się nachwalić pojednania. No, tak jakbym pluł pod wiatr, prawda? No, Niemcy są taktowni, jak trzeba, to są bardzo taktowni. Proszę Państwa, z Ukraińcami już było inaczej, bo to tam pan, wydawało się, że jest też rozkaz, że będzie, ma być remis, ale widocznie coś się stało w przerwie między pierwszą a drugą połową. Pan Błaszczykowski dostał pozwolenie na strzelenie gola, ale tylko jednego. Tylko jednego, żeby, że tak powiem, godność narodowa została uratowana, prawda? Nie, bo, bo to my, wiecie Państwo, y, trzeba się odwołać do literatury polskiej, właściwie do takiej piosenkarskiej twórczości, poetyckiej twórczości, y, z której można wydedukować y, nasze minimum na przykład w stosunkach polsko-niemieckich.
Od czego nie możemy odstąpić. No to Maria Konopnicka to sformułowała, to minimum w stosunkach polsko-niemieckich, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Na buty już może, ale w twarz to nie. Prawda? No to jest takie minimum. Inne rzeczy może robić z nami, ale byle tylko nie w twarz, prawda? Byle tylko nie w twarz. Więc to tak my tutaj sobie politykujemy. Proszę Państwa, jaki argument mógłby Niemców przekonać? Bo tu widzimy, proszę zwrócić uwagę, że odkąd pan minister Steinmeier ofuknął NATO za wymachiwanie szabelką, to w Polsce ustało z godziny na godzinę nadymanie Komitetu Obrony Demokracji. Z godziny na godzinę. Gdzie jest pan Kijowski? Nie wiemy. Tak jakby się zapadł pod ziemię. Nawet pani Pochanke tego nie wie. No, to znaczy, że jacyś pierwszorzędni fachowcy powiedzieli, no, jest inny etap i inne rozkazy teraz. Teraz nadymamy pana Schetynę. Dlaczego? No po co nam pan Kijowski, kiedy jest pan Grzegorz? Niemcy muszą odzyskać, to Amerykanie sami to rozumieją, że wypychanie wpływów niemieckich z Polski, no to nie jest najlepszy wstęp do zaproszenia do yy, krucjaty. No to teraz pan Kijowski na razie musi poczekać na swoją kolej, a tu teraz. Ale to jest pan Schetyna, to za mało, to za mały pikuś. Mówię, pan Schetyna to za mały pikuś. Argumentem, który mógłby Niemców przekonać do porzucenia strategicznego partnerstwa z Rosją, przynajmniej na jakiś czas, moim zdaniem może być amerykańska zgoda na rewizję postanowień konferencji trzech mocarstw w Poczdamie odnośnie ziem utraconych. To byłby argument, który mógłby Niemców przekonać. Bierzmy co nasze, z Moskalami się potem dogadamy, ale niech nam ktoś potem próbuje to odebrać. Także musimy sobie zdawać sprawę z tego, że remanenty są remanentami, które nie są, nigdy nie zostały zamknięte. I proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Otóż pierwszego od początku, w początkach stycznia, pod pretekstem zagrożenia demokracji w Polsce, została wobec Polski wszczęta procedura przez Komisję Europejską, Sprawdzania, bezprecedensowa procedura sprawdzania stanu demokracji i praworządności. Bo pretekstem jest Trybunał Konstytucyjny, to, to jakby tego nie było, to jakiś inny pretekst by się na pewno znalazł. Ta procedura jest w toku. Komisja Europejska przedstawiła swoją opinię. Wszystko wskazuje na to, ona ma charakter poufny, ale wszyscy wiedzą, że jest krytyczna. Pan minister Waszczykowski zapowiedział chyba przedwczoraj, że lada dzień Polska, rząd polski przedstawi odpowiedź. No, prawdopodobnie będzie to odpowiedź wymijająca, chociaż nie wiemy tego. W tej sytuacji pra- znowu prawdopodobnie Komisja Europejska przedstawi zalecenia pod adresem rządu polskiego. Więc mamy dwie możliwości. Albo rząd polski te zalecenia wykona, albo ich nie wykona. Jeśli wykona, no to wywieszamy białą flagę i nie ma o czym mówić. Natomiast jeśli nie wykona, no to możemy się spodziewać, że zostaną wobec naszego nieszczęśliwego kraju podjęte kroki dyscyplinujące, zwłaszcza gdyby się okazało, że jutro brytyjskie referendum, w brytyjskim referendum zwyciężyli przeciwnicy dalszej obecności w Unii Wielkiej Brytanii. Bo wtedy mamy dwie możliwości, biorąc pod uwagę, że ten proces może być długotrwały i tak dalej, ale może to, albo może to zapoczątkować efekt domina w Unii, że inne państwa też zechcą, to jak tak, to... Ale to nawet by nie było, to by nawet nie było nic złego, bo to by oznaczało tylko tyle, że ten projekt polityczny zostałby zlikwidowany, natomiast zostałby ten projekt ekonomiczny. I ten projekt polityczny, za pomocą którego się dokonuje również ideologicznych tutaj przemeblowań, że ten projekt polityczny zostałby zlikwidowany i pozostałby tylko ten ekonomiczny fundament, który mógłby zostać odblokowany. To nawet nie byłaby zła wiadomość. Ale druga możliwość jako skutek Brexitu jest taka, że Niemcy zaczną wprowadzać, przywracać pruską dyscyplinę wreszcie Unii. Bo nie po to tyle pieniędzy zainwestowały w tę zabawę w integrację europejską, żeby teraz im tutaj się wszystko rozlatywało, jeszcze z powodu profesora Rzeplińskiego. No to już by było małpie okrucieństwo, prawda? Już ironia za daleko posunięta. Proszę Państwa, No to mamy takie tutaj możliwości i wtedy, jeżeli pruska dyscyplina, no to pan Bronisław Komorowski powiedział, że otwartym tekstem z obfitości serca usta mówią, że jeżeli jak tylko się skończy szczyt NATO i Światowe Dni Młodzieży, to w Polsce zostaną otwarte nowe fronty. Nowe fronty to może oznaczać cokolwiek, również zastosowanie wobec Polski procedury pod nazwą klauzula solidarności. Po to właśnie został utworzony Komitet Obrony Demokracji. I jeszcze jednej rzeczy nie wiemy. Nie wiemy mianowicie, jak w tej sytuacji zachowa się nasza niezwyciężona armia. Czy przypadkiem nie stanie jednym susem na nieubłaganym gruncie obrony praworządności i demokracji? Tak jak trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku stanęła nieprzejednanie na nieubłaganym gruncie obrony socjalizmu i sojuszów. Tego nie wiemy, ale tego też możemy się spodziewać. Tego też możemy się spodziewać. Jak powiedziałem, sytuacja w Europie staje się płynna. W związku z tym z tej płynności może się wyłonić cokolwiek, może się pojawić pokusa załatwienia remanentów, które już ponad siedemdziesiąt lat czekają na załatwienie, co byłoby tym łatwiejsze, że w sytuacji, gdyby nowe władze musiały się odwdzięczyć i zrealizowały żydowskie roszczenia majątkowe, no to kto by się ośmielił powiedzieć coś złego na taką transakcję wiązaną? Prawda? Musimy sobie zdawać sprawę, jeszcze raz to powtórzę, że jak rozpada się jakaś większa całość, no to od razu pojawia się pytanie albo o granice, a przynajmniej o to, jaką pozycję wyjściową będą miały poszczególne części, które z tej całości się wyłonią. I nie trzeba być specjalnie przenikliwym, żeby wiedzieć, że państwa poważne, a więc mądre i silne, będą starały się poprawić swoją pozycję wyjściową w tym zamieszaniu kosztem państw głupich i słabych. Nawiasem mówiąc, nawiasem mówiąc, skoro już o tym dług, o tych długach mowa, to uważam, że kryzys finansowy w strefie euro od pewnego czasu jest umiejętnie sterowany. Jest umiejętnie sterowany. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że już w roku dwa tysiące ósmym Było jasne, że Grecja, a Portugalia i prawdopodobnie Hiszpania nie, jest, nie są w stanie sprostać zobowiązaniom, jakie już wtedy pozaciągały. Nie teraz, tylko wtedy. I wydawało się, że wszyscy w Europie to wiedzą, z wyjątkiem zarządów największych europejskich banków. Przypuszczenie, że zarządy europejskich banków nie wiedzą tego, co wiedzą wszyscy, byłoby niegrzeczne. W związku z tym musimy je odrzucić. Wiedziały, ale zachowywały się tak, jakby nie wiedziały. Dlaczego? Prawdopodobnie, właściwie teraz już nieprawdopodobnie, tylko już mamy potwierdzenie, że otrzymały polecenia od własnych rządów, mianowicie rządu niemieckiego i francuskiego. Zachowujcie się jakby nigdy nic, my wiemy, jest ryzyko, ale my was w razie czego wybawimy z tarapatów, a na razie róbcie tak jak do tej pory, pożyczajcie jak gdyby nigdy nic. I kiedy dwa lata temu, dziewiętnastego maja, okazało się, że rząd grecki nie ma pieniędzy, przypada termin obliga- wykupu obligacji, rząd grecki nie ma pieniędzy, co się stało? Cała Unia Europejska się złożyła, jak to się nazywało, na ratowanie Grecji. Ale Grecja nawet nie powąchała tych pieniędzy, nawiasem mówiąc, te pieniądze zostały rządowi greckiemu znowu pożyczone. Nie podarowane, tylko pożyczone. Grecja nawet nie powąchała tych pieniędzy, bo wszystkie te pieniądze powędrowały do niemieckich banków, żeby niemieckie banki uchronić przed bankructwem. Więc pani Aniela, nasza złota, dotrzymała słowa. Ale powiedziała, co z tego wynika, jaka jest kalkulacja. Otóż powiedziała, że no i niepodobna temu odmówić logiki. Powiedziała tak, no nie może być tak, że my Grecję ratujemy z tarapatów, a nie mamy żadnego wpływu na to, co Grecja robi. Trzeba temu położyć kres. Grecja musi nas słuchać. To jest nic innego w moim przekonaniu, jak metoda budowania czwartej Rzeszy środkami pokojowymi, które są tańsze i nieobarczone takim ryzykiem jak środki militarne. Bo wybitny przywódca socjalistyczny Adolf Hitler zjednoczył wprawdzie Europę, ale na krótko, nie całą, na krótko i jakim kosztem? Cała Europa została skotłowana, całe narody znienawidziły Niemców, a teraz proszę, nic.
Kochamy się.
I już na koniec y, y, przypomnę, bo to jest chyba niewiele, niewielu z Państwa pamięta, taki wywiad, jaki w dziewięćdziesiątym, telewizyjny wywiad, jaki w dziewięćdziesiątym roku przeprowadził Radek Sikorski z Henry Kissingerem. Radek Sikorski jeszcze wtedy był normalnym człowiekiem, jeszcze nie, nie robił min takich groźnych, jak teraz robi.
I pyta tam, wypytywał Henry Kissingera o różne rzeczy. Między innymi zapytał go o taką rzecz, czy te y, pożyczki, jakie cały obóz socjalistyczny dostawał od państw zachodnich w latach siedemdziesiątych, czy wynikały one z dobrego serca, czy też towarzyszyła temu jakaś kalkulacja polityczna? I Kissinger bez wahania odpowiedział, oczywiście, że towarzyszyła temu kalkulacja polityczna. Nam chodziło o to, żeby te państwa się uzależniły od kroplówki, tak jak narkoman się uzależnia od narkotyku, a jak się uzależnią, to my zaczniemy im stawiać warunki polityczne, najpierw łagodne, a potem coraz takie ostrzejsze. No to jak raz się udało, to dlaczego nie powtórzyć tego drugi raz, prawda?